Witam Was, kochani, w dzisiejszym filmie. Ja właśnie skończyłam się szykować, ponieważ zaraz wyruszamy do Movie Parku. A jedziemy do Movie Parku ze względu na to, że odbywa się w nim teraz Horror Festival, taki typowo festiwal na Halloween, podobno największy w Europie. Możecie sobie w TikToku zobaczyć, jak to mniej więcej tam wygląda, jakie są jakby atrakcje. My zabieraliśmy się do tego wyjazdu już chyba 5 lat albo 4, w sumie 5, od kiedy tutaj mieszkamy, ale za każdym razem ktoś z nas się na sam koniec wycofywał. Tym razem Filip po prostu wziął to wszystko w swoje ręce i zamówił bilety, także nie było już odwrotu. Ja do tej pory jestem bardzo sceptycznie do tego nastawiona, bo no nie powiem, że się trochę boję. Jestem słaba w te klocki. <laughs> Kiedyś naprawdę lubiłam oglądać horrory, a teraz na przykład no jestem naprawdę słaba i sobie lepiej radzi sobie Piotrek przy takich filmach niż ja, więc trochę mam stracha. Jedzie z nami Żanka, jedzie Filip, Piotrek wiadomo, koledzy Filipa, Mateusz, także jest większa ekipa, o tyle dobrze. Mam nadzieję, że nie będziemy się rozdzielać i będę chodziła gdzieś po środku, żeby mnie nie atakowali. Wiem, że te potwory muszą jakby przechodzić castingi specjalne, takie typowo aktorskie, żeby mogli dostać się do tej pracy. Także na pewno nie jest to nic, więc na pewno nie jest to nic banalnego i muszą dać z siebie wszystko. To mnie tym bardziej przeraża, <laughs> jeżeli mam być szczera. Są też pootwierane kolejki wszystkie, także też sobie skorzystamy. Jest godzina 9, wyjeżdżamy o godzinie 10:30. Dziewczynki jadą do rodziców, a my mamy dzisiaj dzień dla siebie. Zobaczymy, jak to będzie przebiegać. Będę Wam wszystko tutaj relacjonować. Będziecie na pewno na bieżąco. I co? Spędźcie ten dzień z nami i nie zapominajcie o subskrypcji mojego kanału, żebyście byli z filmami na bieżąco. To co? Ruszamy.
Z tyłu masz.
Piąta. Cześć.
Żanetka, tobie nic nie wziąłem, bo w sumie nie wiem. <laughs> Co to jest? Znalazłem?
Jaki regał
Jak Boga kocham, znalazłem. I co?
Jaki zestaw podróżnika.
Jedziemy, no dawaj, wsiadaj.
A ty będziesz zarabiał na opony? Zamknięta fura, dawaj klucz.
Stresujesz się?
Nie.
O, ja postawię kluczyki od tego. Nie. Bo jak będziesz szła sama na spacer, to strzela w oczy psu, nie?
Był taki wielki wybieg kiedyś.
Tragicznie. Ja Pabla tak trzymałem, a on w ogóle... <laughs> A on tak. To jest Smakosz, nie?
Nie chcę. Nie, to jest...
Oglądałeś Smakosza, Żaneta? Bardzo tani w produkcji film, a najstraszniejszy jaki kiedyś oglądałam.
Ale straszny.
Którego roku?
U 98, 9 albo już lata 20. Ale... Teraz zrób...
Brat zrobił nas wszystkich w Karola.
Tak, przyjechaliśmy do Movie Parku o godzinie 10, okazuje się, że jest o 17:30. Idziemy to przeczekać w kolejkach, nie Żenia?
Tak, idziemy. Jakoś to minie.
Już któryś raz, ale trzeba jakoś 5 godzin?
No niestety, masakra.
Filipek nas wyprowadził.
Miasteczko Opona.
<laughs>
Miasteczko Opona. Akwarium. Masza. Aligator. Robert. Traktor. Rower.
Dobrze.
Roszpunka. Ameba.
Ameba.
Ameba. No to ameba, ameba.
Przez niego. Pokaż go.
Jak się chowa w ogóle.
Anioł. Anioł. Łechtaczka.
Czemu tam ta z tyłu się maluje? Czemu tam ta z tyłu się maluje?
Nie wiem.
Alibi i igła. Igła.
Okej.
Miasteczko Opona, akwarium Masza, aligator Robert, traktor, rower, roszpunka, ameba, anioł, łechtaczka.
Ile zapłaciliście za tego placka?
Nie pytaj.
To ile? 6 chyba, tak? 3.
28. Sztuka te.
28 za wszystkie i za piwa.
Kawałek pizzy 6 euro. Tu masz Gadziego mało. Dużo. Ciocia Sylwia.
Zobaczcie.
<laughs> Herbatka, nie?
Sylwia wczoraj robiła wypieki. Wypiekała kubki.
Czy będzie w ogóle coś tu?
Co nie wiadomo, że się nie hajtasz?
No nie! Nawet sami jeszcze nie ma.
Mówisz za siebie czy za Żanetę i za siebie?
Czemu ja siedzę i wszyscy do mnie tak stoją nade mną?
No, czemu mam nie być świadkową?
Widzowie, dowiecie się w swoim czasie, kto jest świadkiem.
Zrobisz rzut monetą.
Ja?
<laughs> Nie, ty, Filip. Chłopacy się wybierają na najgorsze, co może być tutaj.
To dla Zosi
Tylko że jak wygramy tego dużego i co będziemy z nim później robić?
na pół.
<laughs> No pół. Ale chodzić teraz tak.
No.
Halo, kaczki dawać.
Nie wiem, złapię i jemu chyba. On będzie wtedy brał, żeby zobaczyć, jaki ma numerek.
Serio? Nie mam co dawać.
Złapałaś trzy!
I co teraz?
Nie wiem.
Co teraz? Co teraz?
Musimy poczekać. Wyjechamy ein bisschen mehr als zwei.
Co?
Musisz je wyrzucić.
Was?
Nie, dobra, dobra.
Aha. Myślałam, że to ma je zbierać.
Okay.
No zobacz, jaki masz ten.
Wohin kommen die? Da.
O, zwei und drei.
I co teraz?
Najniższa <laughs> nagroda.
Dlaczego mam najniżej?
Ale wygrana jakaś jest, tak?
Dajcie mi zabawkę. A ja je wyrzucam. Dlaczego ja je wyrzuciłam?
Wszystkie może miałaś lepszą.
Bo ja nie wiedziałam, o co chodzi. No bo raz jak w to grałam, to się im więcej się złapało, tym była większa nagroda. I myślałam, że im więcej kaczek nazbieram.
Aha.
Okay, sie hat 3 Punkte. Sie darf sich einmal einen von hier aussuchen.
O, super. Das ist ja schon.
Oder einmal da.
Który?
No to weź. Te chyba są fajniejsze, weź jakieś ten.
Który chcesz? No to wybierz kolor.
Welche Farbe?
Którą świnkę weź. Ja, unten Schweine, ja genau.
Das hier?
<laughs> Okej.
Teraz ty.
Okay. Dürfen sich auch einmal einen kleinen Kreis aussuchen.
Ile? Nie wiem, czy się...
Auch von da oder von da hinten?
Ja, dann nehme ich Panda. Mam pandę.
Pan?
<laughs> Spoko.
Fajnie.
Dziewczynki będą miały ten, do zabawy, pandę.
Tak.
I tak fajnie naprawdę, że takie mi się ten, bo tam w ogóle nie było nic fajnego do wygrania.
No, że zawsze ktoś coś wygra. Mamy świnkę.
Kurde, kapie mi tu cały czas na twarz. To ja będę chodziła jako monster. <laughs>
O, jakie słodkie.
Super.
Dla dziewczynek.
Czekamy z Żanką już pół godziny.
Dziś tak będzie.
Jeszcze nie weszli.
Się to dłuży. Czekamy na strachu. <laughs> Czekamy, się nie możemy doczekać.
Tak. O, no teraz myślę, że wejdą.
Oby, bo już tego czekania mam dość.
Ja też.
Wygrałyśmy miśki.
Tak, zdążyłyśmy zagrać. Ale włosy jakie mam już w ogóle teraz przez ten deszcz.
Obgadać wszystkich.
Ojej. <laughs> No co? Ale gdzie jest Piotrek?
Musi być z tyłu.
No Matiego tam nie ma obok Piotrka.
Gdzie oni się rozdzielili? Gdzie Piotrek?
Piotrek tu był teraz sam na trójce.
Gdzie jest mój Fifi?
Muszą go obrócić. Sił ręce chyba.
Filip, jaka mina.
Hej! Zapraszamy do Movie Parku.
Gdzie te upiory? Gdzie te upiory?
Filip nas, już mówiłyśmy na filmie, że nas wyciągłeś o 10 godzinie, a zaczyna się o 18.
Tu jest jeden. Wyciągnąłem was, bo chciałem spędzić więcej czasu z wami.
O, jasne. <laughs>
Nasze dwa zostały w domu.
Taki brat kochany. Tak normalnie to mieszkasz.
Za twoją chatę milion trzeba wyjechać? Nagrywasz to?
Jak tam stoją, zobacz.
Przepraszam.
Tak, cały czas przeklinasz.
Nie chciałem.
To jest szwagier, który przeklina zawsze.
Dobrze, że wstawisz w ogóle ten.
Ja jestem kochany brat i no.
Milion kurwa za twoją chatę? Ja pierdolę. To jakbyś miał taką dwurodzinną albo coś, to fajnie, nie?
Zobacz tam. Jak stoją tam za tym tym.
Ten jest najstraszniejszy, właśnie ten.
Dobrze, jak się czujesz?
Tutaj droga bez powrotu.
Fajnie, fajnie wyglądało. Było jeszcze bardziej wyglądało.
Paluga! Ale tak?
Chodzi taki po cywil. Wystraszysz go?